Witam Was wszystkich, moi drodzy fani GramAni, osoby, które pojawiły się tutaj po raz pierwszy w specjalnej serii na tym kanale, która nazywa się Pora na Horrora. A jest to specjalna pora, ponieważ dopiero co 2 dni temu premierę miała polska gra studia Bloober Team z Krakowa The Medium. A jako wielki fan horrorów absolutnie nie mogłem sobie nie pozwolić na zagranie w ten tytuł, ponieważ nie dość, że jest to gra klimatu, który bardzo mi odpowiada, czyli horror, w dodatku jest to gra, która dzieje się w mieście, w którym kończyłam studia, czyli w Krakowie. I chociaż na moment obecny już nie przebywam w Krakowie, moje ścieżki zawodowe przeciągnęły mnie nieco inne te rejony Polski, to naprawdę bardzo ciepło wspominam to miasto. Pozdrawiam wszystkich moich znajomych z Krakowa, którzy mnie oglądają tutaj. Naprawdę mam nadzieję, że kiedyś jeszcze moje ścieżki zawodowe, jak i życiowe ogólnie mnie rzucą w tamte rejony, ponieważ uważam, że Kraków jest naprawdę świetnym miastem. I pozdrawiam wszystkie inne miasta też, ale po prostu wiecie, no ta sympatia związana z tym, że kończyłam tam studia i te przedziwne wspomnienia studenckie jednak zobowiązują. Ale wracamy już do The Medium, czyli do gry. Ukazała się ona w piątek, natomiast ja już ją kończyłam w dniu dzisiejszym. Nie jest to specjalnie długa gra, więc spokojnie weekend powinien Wam akurat na ogranie wystarczyć. Mnie to zajęło troszeczkę ponad 8 godzin, akurat po 4 godziny dziennie sobie przeklikałam i muszę przyznać, że mam przemyślenia. I właśnie tymi przemyśleniami postanowiłam się z Wami podzielić. Jaka to jest gra, dobra, zła, czy to jest faktycznie horror, czy nie? Przechodzimy w takim razie do recenzji. Pierwsze wzmianki o The Medium, że w ogóle powstaje, pochodzą jeszcze z 2012 roku, więc jest to gra, która powstawała ładnych parę lat. Ale w tych pierwszych konceptach wyglądała ona nieco inaczej. Z tego, co sami twórcy się przyznają, praktycznie cała zawartość się zmieniła poza jednym elementem, czyli dwoma światami obecnymi w grze. Główną bohaterką The Medium jest Marianna, która pracuje na co dzień w zakładzie pogrzebowym i tam pomaga swojemu ojcu prowadzić ten zakład. Jest to zupełnie zwykła dziewczyna, poza jednym drobnym szczegółem. Marianna potrafi spoglądać poza zasłonę rzeczywistości. Widzi nie tylko i wyłącznie ten nasz świat rzeczywiście materialny, ale także świat duchów. I potrafi zaglądać za tą zasłonę i rozmawiać z ludźmi, którzy przeszli już do tamtego świata. I tak właśnie poznajemy Mariannę w dość niefortunnych okolicznościach, ponieważ pomagamy jej przygotować jej własnego ojca do tak zwanej ostatniej drogi. Jednak pogrzeb ojca to nie wszystko, co tamten dzień przygotował dla Marianny, ponieważ dostaje ona tajemniczy telefon od niejakiego Tomasza, który informuje ją, że dokładnie wie, czym jest i jeżeli chce się dowiedzieć więcej, to powinna udać się do hotelu Niwa. Być może większość z Was zignorowałaby taki telefon, ale jednak rozmówca ewidentnie wie, o czym mówi I tak oto Marianna wsiada na swój motocykl i jedzie w stronę opuszczonego hotelu Niwa, o którym krążą absolutnie niepokojące opowieści. Sam on już jest zamknięty od bardzo wielu lat, jednak zdeterminowana dziewczyna decyduje się pokonać ogrodzenie i ruszyć w stronę zupełnie opuszczonego hotelu. Fabuła prezentuje się naprawdę, naprawdę ciekawie i trzeba przyznać, że pod tym względem Bloober Team naprawdę dowiózł. To, co zaprezentowali nam fabularnie, jest świetnym miszmaszem pomiędzy historiami horrorowymi a historiami nieco detektywistycznymi, ponieważ nasza bohaterka jest właśnie takim trochę detektywem, tylko tak z takimi ekstra możliwościami, które pozwalają jej zajrzeć nie tylko i wyłącznie do tego naszego świata i odkryć tajemnice, ale także spojrzeć poza kurtynę rzeczywistości i zobaczyć to, co być może ukryte jest dla ludzkiego oka. Tak właśnie grając w najnowszą produkcję miałam wrażenie, że Bloober Team nieco odeszło od tego swojego bardzo horrorowego trzonu, korzystając i sięgając po nieco nowe rozwiązanie, za co mnie bardzo ucieszyło naprawdę, ponieważ przy ostatniej grze Blair Witch miałam już wrażenie, że troszeczkę zaczynają się zapętlać w jednym i tym samym pomyśle. Tymczasem w The Medium zobaczyliśmy nie tyle zupełnie nowe pomysły na rozgrywkę, ale także zupełnie nowe rozwiązania. Marianna ma możliwość poruszania się pomiędzy dwoma światami i to jest absolutnie świetny pomysł według mnie. Nie jest to oczywiście totalnie innowacyjny pomysł, ale jest to naprawdę chyba obecnie najlepiej zrealizowany pomysł tego typu. Ekran jest po prostu podzielony na dwie części w pewnych momentach gry, nie cały czas. I w tym momencie możemy prowadzić śledztwo nie tylko i wyłącznie w tym rzeczywistym świecie, ale także w tym duchowym. Zagadki i łamigłówki, które stoją przed Marianną, są naprawdę bardzo ciekawe, bardzo ładnie przeplatają właśnie się te światy. Dosyć łatwo się je rozwiązuje, chociaż miałam wrażenie, że w pewnych momentach gry nie do końca dobrze było określone, że na przykład w danym terenie już skończyliśmy, nazwijmy to <laughs> eksplorację, i momentami łapałam się na tym, że ja cały czas chodziłam po terenie i szukałam czegoś, co powinno jeszcze dodatkowo być może pchnąć fabułę do przodu, podczas gdy tak naprawdę okazywało się, że już po prostu nic tam nie muszę robić i już mogę sobie ruszyć dalej. Bardzo mi się też podobało, że w grze uniknięto tego problemu chodzonej pętli, czyli kiedy zaczynamy chodzić nieustannie w jedno i drugie, i w trzeci pokój i po prostu to się w kółko powtarza, ponieważ twórcy chcą wywołać w nas grozę i to takie zapętlenie, że tak naprawdę nie mamy wyjścia. Nie, tutaj jest to gra tunelowa, która jednak daje nam co chwilę nowe miejsca, nowe tereny, nowe poziomy hotelu do zwiedzania, przez co pomimo tego, że jest to jednak gra tunelowa, to jednak mamy wrażenie, że nieustannie poruszamy się dokądś i zmieniamy po prostu otoczenie. Dlatego też te 8 godzin minęło mi naprawdę bardzo przyjemnie, nie czułam tego zmęczenia materiału, które często czuję po prostu w takich grach, które zaczynają Zbyt długo i zbyt często dublować swoje pomysły na straszenie gracza. Bardzo mnie też kupił w ogóle pomysł na ten drugi świat. Ten drugi świat jest niesamowity i warto zaopatrzyć się w nieco lepszy komputer i nieco większy ekran, o czym za chwilę powiem, ponieważ ten świat jest prześwietny, ewidentnie inspirowany malarstwem Beksińskiego, ale to działa tylko i wyłącznie na korzyść. Ten drugi świat jest bardzo organiczny, nieco zbudowany z takich popiołów, a jednocześnie tkanek, kości, elementów takich dość niepokojących, trochę ala malarstwo Gigera i Beksińskiego połączone razem. Naprawdę super i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś zobaczymy kontynuację tego tytułu. Dodatkowo Bloober Team ewidentnie zrezygnował z takich typowych jumpscarów, za co naprawdę brawo, cieszę się, ponieważ zamiast jumpscarów mamy klimat, a ten klimat jest nieziemski. Jednak jeśli dobrze policzyłam, w całej grze jest cały jeden jumpscare. I tutaj po raz kolejny brawa dla Bloober Team, ponieważ wystraszyli mnie. To się naprawdę rzadko zdarza. Ja grałam już w tyle gier horrorowych, oglądałam tyle horrorowych filmów, że jumpscary z reguły są jakimś takim elementem, którego się tak bardzo spodziewam, że kiedy się pojawiają, po prostu się nie boję. A tutaj przez większość gry tych jumpscarów nie ma. I kiedy wreszcie się pojawia, to faktycznie jednak człowiek się może wystraszyć, ponieważ to nie jest tak, że wiecie, no, laleczka leżąca na środku pokoju to automatycznie jumpscare. Zwiedzając ogólnie całe The Medium, odczułam mocną inspirację takimi hitami jak The Longest Journey. Ewidentnie inspiracja True Detective, ktoś tam chyba oglądał dużo True Detective, a także mam wrażenie, że ktoś ostatnio grał tam w Controla, ponieważ ten drugi świat bardzo mocno przypomina mi nieco inspirację Controlem. Nie są to absolutnie złe cechy, ja tylko mówię, że samo Bloober Team ewidentnie sięgało po najlepsze możliwe gry i seriale i filmy, jakie mogło. To, co składa się na naprawdę niesamowity klimat tej gry, to jest wykorzystanie Polski. Krakowa, który jest według mnie absolutną kopalnią pomysłów i miejsc, które można wciskać w gry i dzięki temu nie tyle nawet tworzyć magiczny klimat, ale także reklamować Kraków. Sam bohater drugoplanowy całej gry, czyli hotel Niwa, który w rzeczywistości jest hotelem Cracovia przeniesionym do gry, jest naprawdę świetnym miejscem i wygląda jak kropka w kropkę przeniesiony z tamtych czasów. Jestem absolutnie zachwycona tym, że ta gra ta wygląda i wykorzystuje te elementy, które dla nas są bardzo bliskie i być może nie robią na nas wrażenia, ale z drugiej strony jednak robią, ponieważ ja te rzeczy pamiętam tak naprawdę z dzieciństwa, więc dla mnie był fun, że ja sobie chodziłam i przeglądałam rzeczy, sprawdzając, czy rzeczywiście Pamiętam, przecież tam wtedy były takie szklanki, przecież istniały takie <laughs> właśnie plakaty autobusów. Było to naprawdę świetne i tak początek gry ogólnie spędziłam na tym, że przeglądałam rzeczy, które znajdowały się w hotelu. Ponadto myślę, że to jest nie tyle atut dla nas, ponieważ ta gra jest tak bardzo osadzona w polskości i tak bardzo w polskich tematach i klimatach, tak jak choćby nawet kultowy Maluch, ale myślę, że z kolei dla osób z zagranicy będzie to absolutnie egzotyczne, ponieważ z drugiej strony oni mogą zobaczyć świat, który dla nas był codziennością, a my możemy zobaczyć świat, za którym w jakiś sposób część z nas tęskni. Nie mówię tutaj o tym, że kiedyś, wiadomo, kiedyś to dopiero było lepiej i drzewniej, ale bardziej o tym, że jest to związane w jakiś sposób z naszymi wspomnieniami, ze wspomnieniami naszych rodziców, więc po prostu czujemy do tego sentyment. Jeśli jednak boicie się, że utkniecie w hotelu Niwa, na zawsze nie bójcie się, ponieważ tym razem twórcy starają nam się fundować, właśnie tak jak wcześniej wspomniałam, wystarczająco dużo zmian terenu i okolic, więc wrócimy w końcu do lasu, ponieważ mam wrażenie, że motyw lasu, jak i motyw powracającego psa to jest jakiś, nazwijmy to, motyw przewodni, który musi się pojawić w każdej grze od Bloober Team, przy czym to nie jest negatyw, po prostu widzę pewne nawiązania. To, co chciałabym wyróżnić w 100% za naprawdę pomysłowość i formę i to, jak świetnie to wyglądało, to jest motyw ucieczki przez las. Nie będę dużo mówić, ale motyw ucieczki przez las jest naprawdę świetny. W ramach ciekawostek dodam jeszcze, że aktorami, którzy użyczyli swoich twarzy ogólnie bohaterom, czyli głównej bohaterce Mariannie, to jest Weronika Rosati. Natomiast jeżeli chodzi o męskiego bohatera, który w pewnym momencie pojawia się w grze, nic nie więcej nie powiem, jest to słynny Borgow. A konkretnie Marcin Dorociński. I przyznać muszę, że odczuwam ogromny szacunek dla tych aktorów, ponieważ zrobili naprawdę świetną robotę i dzięki nim ta gra była dla mnie jeszcze bardziej, bardziej polska <laughs> niż mogłaby być w ogóle. Jeszcze dosłownie dwa słowa o muzyce tworzonej przez Akira Yamaoka. Bardzo fajna, ale muszę przyznać, że nie zrobiło to na mnie aż takiego wrażenia jak sama informacja, że to on będzie tworzył samą muzykę do gry. Nie zabijcie mnie. Na koniec kilka takich drobnych uwag, które jednak miałabym do rozgrywki. Po pierwsze, nawet jeżeli będziecie grać kiedyś w The Medium, to zdecydowanie polecam na nowszych komputerach.
Z Directem X12 na pewno, ponieważ to mocno polepsza jakość ogólnie grafiki i myślę, że właśnie na takich silniejszych komputerach gra będzie naprawdę w stanie wyciągnąć i pokazać to, co z niej najlepsze. Ponoć na Xboxie wygląda świetnie, aczkolwiek ja Xboxa nie mam, więc nie mogę Wam absolutnie porównać, jak to się po prostu prezentuje. Ja grałam na swoim komputerze, wyglądało to naprawdę bardzo fajnie, ale myślę, że gdybym miała jeszcze silniejszy sprzęt, to wyglądałoby jeszcze lepiej. Czasami przeszkadzało mi w cieszeniu się grą prowadzenie kamery, ponieważ ma to taki vibe trochę właśnie The Longest Journey, który naprawdę miałam bardzo silne wrażenie, że gram w coś bardzo podobnego. Kamera czasami jest po prostu zawieszona w jednym punkcie pomieszczenia i my się po nim poruszamy i w ten sposób czasami ta kamera się zmienia. Niestety, jeżeli pójdziemy w jakiś dość odległy fragment, to są takie sytuacje, w których po prostu z przodu mamy jakiś obraz, nie wiem, drzwi, jakąś kratkę, a nasza postać oddala się i staje się po prostu bardzo malutka i czasami po prostu nie zawsze można wyłapać, że pewne elementy po prostu tam dalej są. Owszem, są one oznaczone taką specyficzną kropką, ale jednak nie pozwala nam się to w pełni cieszyć i zwiedzać całego tego świata, ponieważ kamera sztywno stoi w jednym miejscu. Dodatkowo zalecałabym osobom, które będą grać w to, duży ekran. Naprawdę duży ekran, ponieważ ta koncepcja dwóch światów, o ile jest naprawdę, naprawdę atrakcyjna, to kiedy gramy w to na małym ekranie, takim ja miałam akurat 17 cali, to powoduje to, że nie widzimy wszystkich szczegółów i po prostu nie mamy tego wielkiego wrażenia, że to jest tak niesamowite. Po prostu ekran staje się nagle malutki i musimy się czasami dopatrywać, co tam jest, a momentami chciałabym się nie dopatrywać, tylko podziwiać, jak pięknie została ułożona kamera w filmikach, jak pomysłowo zostały podzielone kadry pomiędzy ten, nazwijmy, górny i dolny, prawy i lewy w prowadzeniu całej fabuły i pokazywaniu nam zarówno świata tego duchowego, jak i tego materialnego. Pomijając te uwagi, uważam, że najnowsza gra Bloober Team The Medium naprawdę rozbiła bank. Spowodowała, że z zafascynowaniem śledziłam, jak gra się rozwija, kiedy będzie, wyczekiwałam na nią. Myślę, że i mam nadzieję, że akurat w tą stronę będzie się kierować w przyszłości Bloober Team, ponieważ chętnie zobaczę kontynuację tej przygody. Ja się nagadałam, a jaka jest wasza opinia? Czy ukończyliście już The Medium? Czy planujecie grać w The Medium?
Jak Wam się podobało, jeżeli graliście? Czy w ogóle Was te klimaty nie interesują? Po prostu pojawiliście się tutaj, aby posłuchać o The Medium i dowiedzieć się, że ta gra jednak nie jest dla Was. Ja serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Chętnie posłucham Waszych opinii. Tymczasem dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie. Tak, powtarzam się. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie lajki, zostawcie suby, udostępnijcie wideo, kliknijcie w dzwoneczek, aby wiedzieć, kiedy są najnowsze filmiki. Tymczasem ja wracam za tydzień z kolejną recenzją, z kolejną grą, z kolejnym ciekawym tytułem. Dzięki wielkie, cześć, pa pa.